Szanowni kombatanci i wszyscy tu obecni na tej sali, pozwoliłem sobie poprosić Państwa wspólnie z Radą Sołecką i Panią Sołtys wsi Karłowice, wspólnie z Panem Dyrektorem Gminnego Centrum Kultury, w przeddzień najważniejszego święta narodu polskiego, jakim jest odzyskanie niepodległości. Po to, aby w ten wieczór oddać honor ludziom, którzy tu siedzą, kombatantom, tu przy tym stole, ponieważ to oni między innymi gotowali nam dzisiejszą przyszłość. Wspomnieć czasy, kiedy ruchy wolnościowe narodu polskiego po stu dwudziestu trzech latach niewoli doprowadziły do tego, aby w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, dziewięćdziesiąt jeden lat temu, Polska odzyskała niepodległość. Aby naród polski stał się narodem polskim, nierozrzuconym, niepodzielonym, abyśmy wspólnie tworzyli ojczyznę. Stąd też jesteśmy tu dzisiaj na Karłowickiej sali. Szanowni Państwo, chciałbym powitać ludzi najważniejszych, którzy tu są na tej sali, kombatantów gminy Popielów, siedzących tu przy tym stole, kombatantów i podopiecznych. Chciałbym powitać prezesa zarządu powiatu brzeskiego Ruchu Kombatanckiego Adama Kownackiego.
Oczywiście nasi kombatanci gminny, gminni pod wodzą pana Jana Tokarczyka, mieszkańca Karłowic. Witam serdecznie przyjaciela naszej gminy, a zresztą nie tylko naszej gminy, bo wsi opolskiej, wsi brzeskiej, pana Tadeusza Bednarczuka, pisarza, animatora kultury, redaktora, dodam pierwszego studenta opolskiej uczelni, prawda? Czym się szczycił i słusznie, ale i również człowieka, który rzeczywiście poświęcił swoje życie tej ziemi, opolskiej ziemi i brzeskiej ziemi. Zresztą napisał wiele publikacji związanych z historią tych ludzi, którzy przyjechali, tych ludzi, co byli, i tych ludzi, którzy wyjechali. Serdecznie witam księdza proboszcza Henryka Kaczmarka, mocno pracującego dzisiaj na tej sali. Witam organizację Karłowic, jest ich aż dziewięć i myślę, że każda organizacja ma swojego przedstawiciela tu na tej sali. Serdecznie Was witam. Szanowni Państwo, przewidzieliśmy dzisiaj a, na tej uroczystości krótką prelekcję pana Tadeusza Bednarczuka, który wspomni nam te czasy, wspomni nam historię powstania naszej ukochanej Rzeczypospolitej. Myślę, że chętnie posłuchamy. Jak również posłuchamy kolejnej części młodzieży, którą przygotowali nauczyciele miejscowi szkoły podstawowej, jak również młodzieży karłowickiej. A później, jak zawsze, zaśpiewa nam zespół Lira. Czy pan dyrektor jeszcze? Chyba wszyscy, chyba wymieniłem wszystko, przepraszam, bo jest jeszcze chyba solista, solistka, przepraszam, która umili nam ten czas, umili nam ten czas pobytu na sali i chwilę wspomnień, historii, z jaką ten kraj miał do czynienia. Ja chciałbym serdecznie również powitać panią redaktor Nadudalik. Bardzo się cieszę. Pani redaktor Nadudalik nie odpuści każdej wsi, w której się coś dzieje i bardzo się cieszę, bo potem z przyjemnością słucham radia w niedzielę, gdzie można rzeczywiście posłuchać, że wieś nie śpi. Tak, prędzej miasta śpią. No oczywiście naszego redaktora nadwornego, że tak powiem, pana Edwarda Pochronia, który zarejestruje, zapisze i będzie można posłuchać naszej lokalnej redakcji. Panie Tadeuszu, zapraszam.